Moi drodzy, u mnie jest godzina trzecia szesnaście. Kłaniam się ze śniadaniem do Was. Tutaj mam dwa tosty oczywiście z serem i z szynką. Do tego wszystkiego poranna suplementacja. Jeżeli chodzi o kalorykę tego posiłku, to jest to siedemset trzy kalorie, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć gramów białka, piętnaście tłuszczu i osiemdziesiąt gramów węglowodanów. No i co? Po tych siedmiuset kaloriach przenosimy się na siłownię. U mnie jest godzina czwarta zero osiem. Znowu kilka minut opóźnienia, tak samo jak wczoraj. No i co? Dzisiaj mam plecy, czyli dobry trening się zapowiada. No i tak samo jak przed treningiem barków. No, delikatna rozgrzeweczka. W dniu pleców skupiam się na rozgrzaniu bicepsów i przedramion, bo tutaj mam zazwyczaj takie największe niepewności co do tego, e, czy mam to rozgrzane po prostu, czy nie. E, także co, zabieram się za kilka takich delikatnych serii młotków, trochę rozgrzeję sobie przedramiona i siadam na właśnie na to, na rydwan przeciążeń. Na dłoniach oczywiście magnezja. Pamiętajcie tylko, żeby potem po sobie posprzątać. No i co? Zaczynam z pierwszą serią. E, mieszam sobie to, czy robię to jednorącz, e, czy dwoma rękoma. Z tego względu, że jednorącz jestem w stanie bardziej się wyciągnąć do przodu. E, no ale ta maszyna nie ma regulacji oparcia tutaj, znaczy jest to takie limitowane. A jak wezmę sobie dwoma rękoma, to nie mam, wiecie, nie mogę się, nie mogę zrobić w ten sposób skrętu, tylko wyciągam sobie to do przodu i, i też jest spoko, nie? No i co, oszczędzam troszeczkę czasu, a dzisiaj czas też jest ważny. Na kiju sto dwadzieścia kilo.
W ostatniej serii wpadło sto osiemdziesiąt kilo. No i muszę wam powiedzieć, że no i muszę wam powiedzieć, że troszeczkę za dużo, bo te dwa ostatnie powtórzenia były takie, wiecie, nie do końca. No ale z drugiej strony zabawa ciężarem. Ale już wiem, że sto osiemdziesiąt kilo na sześć to już raczej jest mój maks. Ćwiczenie numer dwa, czyli główne ćwiczenie dzisiaj, ściąganie linki w uchwycie V. E, ogólnie z temu idzie mi nowy uchwyt do tego ćwiczenia i też, też taki szeroki drugi uchwyt, ale jeszcze nawet nie wysłali, także póki co robię sobie na e, uchwycie V. Także co, cztery serie jak zwykle. Dzisiaj wyjątkowo tylko w magnezji. Nie mam pasków, gdzieś się zostawiłem chyba w domu. No i od razu czuję w przedramionach, że bardzo możliwe, że nie są przyzwyczajone do takich obciążeń, bo zazwyczaj noszę paski i to jest minus tego, że stosuje się paski, że te przedramiona jakby no nie rozwijają się wraz z waszym rozwojem siły na plecach. Ale przedkładam to pod siłę pleców, bo zależy mi dzisiaj na sile pleców, także muszę z domu, muszę w domu znaleźć te paski, a jak nie, to zamówię sobie e, zamówię sobie po prostu nowe.
Jeżeli chodzi o focze wiosło, to zwróćcie uwagę e, u siebie, jak robicie, bo tutaj nie tylko można oszukać przyciągając ciężar do siebie bicepsami, ale też unosząc sobie, e, jakbyście robili szruczce. Ja tutaj w dwóch ostatnich seriach ewidentnie to zrobiłem, także na pewno walnę się w pysk przed następnym treningiem, to poprawię. No i troszeczkę muszę popracować nad tempem, bo mam wrażenie, że robię to za szybko. E, no, także tak, zwracajcie uwagę, jak ćwiczycie, nagrywajcie się, bo ja po klipach widzę własne błędy, nie do końca tak wiecie, na żywo gdzieś tam w lustrze. No ale tak, przy foczym wiośle pamiętajcie, żebyście wiosłowali, a nie przyciągali bicepsem. No i żebyście nie robili takiego, wiecie, nie? Takiego przyciągania ciężaru e, przez e, kaptury. Ostatnia seria jest to dziewięćdziesiąt pięć. No i tutaj mam dodane dwa obciążniki po dwa i pół kilo. A cały trening zajął mi dokładnie pięćdziesiąt sześć minut. Ładuję się do auta, zaraz się widzimy. Moi drodzy, dzisiejszy trening kończę po czterdziestu, po pięćdziesięciu dziewięciu minutach. Kończę. No skończyłem z samego rana, teraz już jest popołudnie. Jestem już po mojej pracy. Fajnie tak osiem godzin, żeby szybko mijało, nie? Niestety to jest tylko na filmie. Także e, był trening, było dużo aktywności w pracy. Mam trzynaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt kroków, czyli dosyć dużo. Pewnie w pracy zrobiłem z jedenaście tysięcy, bo na siłowni gdzieś tak robię dwa trzy tysiące. Między seriami też bardzo dużo chodzę po siłowni. Nie wiem, czy wy też tak macie, że pomimo tego, że mam jakąś przerwę albo odpoczywam między seriami albo danymi ćwiczeniami, to po prostu sobie chodzę, tak żeby nabijać sobie aktywność. No i nigdy nie mam tak, że siedzę w miejscu i gapię się w telefon. Oczywiście telefon w ręku jest, tylko po prostu chodzę po tej siłowni. Także mały tip taki ode mnie, jeżeli chodzi o nabijanie dwóch, trzech tysięcy kroków na samej siłowni, bo podjeżdżam autem pod siłownię, wchodzę, wychodzę, jakby no tyle nabijam podczas treningu.
Tak jak mówiłem, szkoda, że nie miałem dzisiaj pasków, bo moje przedramiona, no nawet do teraz je delikatnie czuć. To nie jest jakiś ból, tylko czuć, że one, że one były dzisiaj ćwiczone. O, napis, napis mi się odkleił. Nie do końca o to mi chodziło, żeby te przedramiona bolały, także albo znajdę te paski, albo po prostu zakupię nowe. Nie jest to koszt jakiś taki wygórowany, tylko ja na pewno wezmę po raz kolejny te takie ósemeczki, nie takie nawijane, tylko te óseme, ósemki, tylko będę musiał wziąć zamiast e, L-ki, bo to te paski są w rozmiarach, no to wezmę sobie chyba M-ki, żeby one były troszeczkę ciaśniejsze, żebym nie musiał sobie podwójnie tego nawijać i powinno być dobrze, ale jeszcze poszukam w domu, czy one są, czy nie. E, bardzo możliwe, że są w drugim aucie, bo przerzucam te rzeczy jak, no, jak auta są u mechaników. Magnezja w stu procentach jakby nie, nie, jakby no okej, spełnia rolę, ale jakby no ona nie, nie spowoduje wam tego, że przedramiona wam się odłączą w ruchu. Te paski oczywiście też nie, tylko jak odpowiednio dobrze je zaczepicie o sztangę, o hantle, no to po prostu macie mniejsze napięcie i to napięcie idzie, idzie do nadgarstków i przez paski na, na hantel czy na sztangę, a tak no po prostu macie troszeczkę wyłączone, wyłączony ten chwyt. Jeżeli chodzi o moje jedzenie, to bardzo podobnie jak w dniu wczorajszym. Były to dwie tortille, a tak naprawdę lawasze, sto dwadzieścia pięć gramów kurczaka, ser, skyr, trochę pieczarek. Mam wrażenie, że ostatnio ciągle jem pieczarki. Są bardzo zdrowe. No i też dorzucam je sobie do jakichś sosów, jak mam, albo do, do tostów. Bardzo lubię z cebulą i z pieczarkami. Kanale. I co rusz w waszych komentarzach można wyczytać zdziwienie i też takie zadane pytanie, dlaczego nie trenuję na wolnych ciężarach. I to też chyba było w podsumowaniu, ale jeszcze raz powtórzę, że ta kontuzja, nie chcę jej rozdrapać, tej kontuzji, i też nie chcę tracić czasu tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na wydostawanie się z tej yy, kontuzji, nie wiem, naciągnięcia. Yy, no, chcę zniwelować sobie wagę do tych dziewięćdziesięciu kilo i wtedy pokusić się o powrót na na przykład wiosłowanie. Yy, I wtedy będę pewien, że jeżeli ból wystąpi, ból powróci, to będzie to związane z coś z... No będzie to kontuzja, tak? Ale jeżeli zrzucę z wagi i to się więcej nie pojawi, no to to będzie sygnał, że to było związane wszystko z wagą. Mam wrażenie, że to może być spowodowane tym, że kompensuję sobie. No tak samo jak, no, jak macie słaby brzuch, to bardzo często też was bolą plecy, bo kompensujecie sobie to, co powinien zrobić brzuch, kompensujecie plecami. I u mnie też to może być spowodowane właśnie tym, że na zegarze było sto czterdzieści kilo, no i ten brzuch był po prostu słaby. Nie, że to, nie żebym jakoś wybitnie często trenował brzuch, bo to jest raz, dwa razy w tygodniu po cztery serie Allahów, jakby to nie jest jakieś takie, wiecie, wow, ale yy, brzuch wzmacniacie prawie w każdym ćwiczeniu na siłowni. Nawet jak wyciskacie sobie na hantle siedząc, to ten tors i tak musi być stabilizowany. To na pewno nie jest, nie jest to taka stymulacja, jakbyście mieli mm, robić jakieś serie na brzuch, bo to nie o to tutaj chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby ten brzuch był na tyle silny, żeby wszelkie takie przeciążenia, które się, się generują, żeby on je kompensował. A jeżeli macie słaby brzuch, no to część tej pracy przejmuje, przejmują plecy. I to może być właśnie tym, tym właśnie powodem, że te plecy bolą. Ale nie wychodźmy do przodu, do końca grudnia. Na pewno redukcja na maszynach. Być może spróbuję Pendlay Row. To jest taka odmiana wiosłowania w opadzie. Tylko to nie jest takie wiosłowanie w opadzie. Nie wiem, czy znacie, ale mam wrażenie, że od czerwca, nie, od lipca, od pierwszego lipca, że jak zmienię sobie plan, bo taki mam właśnie zamiar, żeby co trzy miesiące sobie po prostu zmieniać, albo co dwanaście tygodni, no to co trzy miesiące i wrzucę sobie Pendlay Row. Jeszcze nie wiem za co, ale już to, to już powoli mi się klaruje w głowie. Też mam jakieś inne pomysły do innych ćwiczeń, ale jeżeli chodzi o takie złożone, to na pewno na wpół złożone <laughs> to pojawi się Pendlay Row. E, przysiadów ruszać nie będę, martwego nie będę ruszał. Może zrobię sobie jakieś wiosłowanie w opadzie, w oparciu o ławkę. To jeszcze zobaczę. Wszystko jest jakby otwartym tematem, bo jeszcze mam półtora miesiąca. Eee, no, ale zdaję sobie sprawę, że część progresu mogę, może mi znikać z tego względu, że nie ćwiczę na wolnych ciężarach. Jest to taki, wiecie, e, złoty gral, jeżeli chodzi o, o trening siłowy, że e, jak najwięcej, jak najwięcej e, ćwiczeń na wolnych ciężarach. Ale jeżeli macie jakieś problemy zdrowotne, Jeżeli nie umiecie, macie taką budowę, że jakby no, przysiad wam <laughs> sprawia problem, nie macie rozciągniętych tych yy, achillesów, macie po prostu taką dźwignię, no to ja nie widzę problemu, yy, żeby sobie, nie wiem, wrzucić jakieś hack squaty albo coś innego. Nie ma tutaj żadnego, nie ma tutaj żadnego problemu. Załóżmy, że przysiad daje wam sto procent efektu, hack squat może wam dać, nie wiem, osiemdziesiąt trzy procent, osiemdziesiąt pięć procent, ale ta różnica nie jest na tyle duża, żebyście, nie wiem, nie spali z tego tematu w nocy, nie? Trzeba przyznać, że wolne ciężary są spoko, bardzo chętnie do nich wrócę, jak ten ból albo potencjał bólu ustąpi, ale póki co redukcja najważniejsza. Trzymam się jak najdalej od kontuzji, trzymam się jak najdalej od choroby, bo ten kwiecień pokazał mi, że jak choroba przyjdzie, no to, no to nie ma tej, nie ma tej, nie ma tego progresu w redukcji. Póki co trzymam się od tego jak najdalej. Na nowym roku zobaczymy, jak to będzie.